Pierogi ruskie. Te pierogi Rosji nigdy nie widziały. Jak tu wszystko po polsku napisane. Daję minusa. Pizza z pieca kamiennego. A ja widzę, że to jest przecież z ciasta i z sera. Kolejne kłamstwa na produktach. Czytajcie, co uważajcie, czytajcie, co robicie. Kupujcie dobre produkty. Opakowanie rodzinne. To nie jest dyskryminacja osób żyjących w singielstwie? Zastanówcie się sami. Ja wam nie daję odpowiedzi, ja wam zadaję pytanie. Kochani, mam dla was super wiadomość. Za tydzień spotkanie ze mną. Link na dole w opisie. Widzę jakieś listy od was. Zaraz, zaraz zobaczymy. No, nie, to tylko mandat i pocztówka z sanatorium od babci.
Mamo, zrób mi kanapki!
Już zapierdalaam, skarbie.
Ojciec, daj dwie stówki.
A na co? <laughs> Żartowałem, masz trzy. Nie patrz się w ogień, bo się zesrasz.
Wszystkiego najlepszego, braciszku. I żebyś nie był takim głupim głupolem.
Gnoj.
Ty, słyszałam, że zerwałeś zaręczyny, oddałaś pierścionek?
No co ty? Pierdoliłam na Allegro.